Cześć! Kuchnia to miejsce, w którym spędzamy sporą część czasu na przyrządzaniu potraw dla siebie i dla rodziny. Dlatego przygotowanie ozdób do własnej kuchni to prawdziwa przyjemność, którą chcemy się dzisiaj z Wami podzielić. Zobaczcie!
Jak każda kobieta uwielbiam porządek i lubię być zorganizowana, dlatego postanowiłam wprowadzić małe zmiany w mojej kuchni. Stworzę dzisiaj urocze organizery, no zobaczcie, jak je wykonać. Na początek ze ściereczki kuchennej wycinam materiał, który będzie kieszonką mojego organizera. Następnie robię zakładki po bokach i na dole. Przyklejam moją kieszonkę do deski na gorący klej. Dla lepszego efektu drewniane łyżki maluję sprayem. Teraz już tylko pozostało powiesić organizery w wybranym miejscu, włożyć do nich kolorowe łyżki i gotowe. Do wykonania tej uroczej ozdoby nie potrzebowałam ani dużo czasu, ani dużo materiałów, a będzie pięknie prezentować się w mojej kuchni.
Nie wyobrażam sobie funkcjonowania w kuchni bez zegara. A dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać go w taki sposób, żeby idealnie wpasował się w kuchenny wystrój. Na początku wyciągam z zegara wskazówki oraz mechanizm. Następnie końcówki drewnianych łyżek i łopatek maluję na różne kolory poprzez zanurzenie ich w puszkach z farbami. W międzyczasie z cienkiej sklejki wycinam kółko wraz z otworem po środku. Całość dokładnie szlifuję i maluję na wybrany kolor. W kolejnym kroku przyklejam mechanizm zegarowy oraz łyżki symbolizujące godziny. Na końcu wpinam wskazówki i gotowe. Wykonanie tego zegara zajęło mi co prawda trochę czasu, ale myślę, że efekt jest tego całkowicie wart. Już nie mogę doczekać się, kiedy zawieszę ten oryginalny zegar w swojej kuchni.
Pokażę Wam, jak w łatwy sposób uszyć pokrowiec z materiału, który przyda się nie tylko w kuchni, ale również w podróży czy na pikniku. Zobaczcie. Na początku odmierzam wielkość materiału, z której uszyję podstawę pokrowca. Teraz ją wycinam. Następnie odmierzam długość materiału na kieszonkę, wycinam go i obszywam. Podstawę pokrowca również obszywam, po czym doszywam do niego kieszonkę. Teraz robię pionowe przeszycia, aby powstały miejsca na sztućce. Na koniec obwiązuję całość wstążeczką i gotowe. Takie pokrowce świetnie sprawdzają się zarówno w kuchni jako praktyczna ozdoba lub poza nią. Możecie uszyć większe lub mniejsze, wszystko w zależności od tego, jaki potrzebujecie.
Półki w kuchni to podstawa dobrej organizacji, dlatego dzisiaj postanowiłam zrobić stopniowane półki na przyprawy. Oglądajcie. Na początku wycinam z płyty sosnowej siedem elementów o wymiarach czterdzieści na osiem i pół centymetra. Wszystkie dokładnie szlifuję, po czym skręcam je ze sobą w kształt litery L. Powstałe elementy łączę ze sobą w taki sposób, aby wyszły mi równe schodki. Następnie z tej samej płyty wycinam i dokręcam podstawkę. Na koniec maluję całość na wybrany kolor i gotowe. Taka półka nie zajmuje zbyt wiele miejsca, a dodatkowo może być świetną dekoracją w kuchni.
Jeżeli macie ochotę dodać do wystroju swojej kuchni jakiś oryginalny i ręcznie robiony dodatek, to dziś pokażę Wam fajny patent na stojak na noże. Na początku na korku odrysowuję spód okładki i wycinam go. W ten sam sposób tworzę bok stojaka. Teraz obie części wklejam za pomocą kleju na gorąco. Pozostało już tylko uzupełnić środek patyczkami do szaszłyków, włożyć noże i gotowe. Jeżeli lubicie nietypowe ozdoby, to taki stojak na pewno urozmaici wystrój Waszej kuchni, a dodatkowo jest banalnie prosty w zrobieniu.
Mamy nadzieję, że nabierzecie ochoty na przygotowanie własnych ozdób do kuchni. Potrzebne produkty znajdziecie oczywiście w Castoramie. Pamiętajcie, że zakupy możecie zrobić również online, bez wychodzenia z dostawą do domu. Sprawdźcie najnowszą gazetkę i zobaczcie nasze afterki. Do zobaczenia!